A jeżeli ktoś uważa, że gadanie o miłości jest jakieś, wiesz, niemęskie, że o tym się nie mówi, że facetowi tak nie przystoi i tak dalej, to ja cię, przyjacielu, zapytam, co jest bardziej męskiego od mężczyzny, który jest świadomy tego, że jest efektem żeńskiej energii. Nie wstydź się mówić o tym. Nie wstydź się zgłębiać pojęcie miłości. Obszerny jest temat, tak. Ale nie zostawaj w jaskini, bo tam już byłeś. Jak jesteś mężczyzną, to jesteś też odważny. A skoro dzisiaj mówienie o miłości wymaga odwagi, no to przyjacielu, wszystkiego dobrego <laughs> jeszcze raz.